Witajcie moi kochani na kolejnym vlogu. <laughs> Tak, ostatni był pół roku temu i oczywiście miał wychodzić co jakiś czas. No i o. Miał być wspaniale, a wyszło jak zawsze. Z powodu kwarantanny wielu ostatnio nagrywa filmy, co warto zobaczyć, co warto przeczytać i tak dalej, więc pomyślałem, że zrobię to i ja. A ponieważ jest to kanał o tematyce muzycznej, polecę wam pięć płyt, które koniecznie musicie przesłuchać. Oczywiście zostańcie w domu i bądźcie odpowiedzialni, ale nie zapominajcie o korzystaniu z życia i uśmiechu na co dzień. Wykorzystajmy dzień dzisiejszy jak tylko możemy. Ze spokojem i spełnieniem. Pamiętajcie, że nie ma się przejmować, co tam kiedyś będzie i w jakich czasach tak naprawdę żyjemy, tylko skupcie się na tym, co macie przed sobą tu i teraz. A na pewno nawet w najgorszym czasie doznacie masy szczęścia. <laughs> Nity nit coach. Tyry, ty. Może otworzę jakąś szkołę? Buddystyczną na przykład. Tyry, pu, pu, pu. Jakąś tybetańską może. <laughs> Albo w Bieszczadach. Płyty, które wam dzisiaj przedstawię, mogą wydać się dla niektórych bardzo oczywiste, jednak zauważyłem, że wiele osób jeszcze ich nie przesłuchało. A przynajmniej jednej z nich. Więc jeśli którejś z nich nie przesłuchałeś, wstydź się. I pomyśl, jakim muzykiem w rzeczywistości jesteś. <laughs> To, to, dobra, lecimy z tematem. Pierwsza płyta Notorious Ready to Die. Jest to naprawdę niesamowity album i naprawdę ciężko mi uwierzyć, że jeszcze wiele osób go nie przesłuchało. Dla mnie osobiście jest to najlepsza płyta hip-hopowa, jaka wyszła w historii. I to nawet nie dlatego, że jest tam jakiś utwór, który jest naprawdę jakimś mega hitem, tylko dlatego, że jest ona bardzo spójna jako całość i fajnie nas przeprowadza przez całą historię Notoriousa. Dokładnie poznajemy jego życie, jego zagwozdki, jego problemy i zarazem styl muzyczny. Naprawdę świetnie zrobiona płyta jako całość, bardzo fajna sprowadza w tę atmosferę lat dziewięćdziesiątych, tych dealerów i tak dalej. <laughs> Wspaniałe bity, wspaniałe flow, niesamowite teksty. Czego chcieć więcej? Moja historia z tą płytą jest taka, że pierwszy raz o Notoriousie dowiedziałem się czytając jakiś magazyn, chyba Ślizg, kilkanaście lat temu. Nie wiem, już pewnie go od dawna nie ma. I gdy czytałem ten artykuł, bardzo spodobała mi się historia Notoriousa, jakoś tak bardzo mnie to zaciekawiło. Po prostu ten artykuł był napisany naprawdę fenomenalnie. No i nigdy nie słuchając Notoriousa, postanowiłem jakoś go sprawdzić. No i wtedy nie było za bardzo możliwości, jak tego zrobić, więc ściągnąłem kilka M P trzy z internetu. W tamtym czasie była to jedyna możliwość, żeby coś sprawdzić. Pamiętam kawałek, który wtedy włączyłem, był to R. Kelly o tytule Be Happy. I tam właśnie Notorious miał swoją gościnną zwrotkę. Jego zwrotka trwała może z trzydzieści sekund, a już po niej po prostu oniemiałem. Mówię, wow, to muszę mieć płytę tego kolesia, chcę go po prostu słuchać i chłonąć garściami. Od razu po przesłuchanej tej zwrotce w ciemno zamówiłem całą płytę, nie wiedząc tak naprawdę o czym ona za bardzo będzie. Znaczy wiedząc o czym będzie, bo czytałem artykuł, ale, ale nie wiedząc czego się mogę na niej konkretnie spodziewać, jakiego brzmienia i tak dalej. No i czekałem sobie tak z niecierpliwością, aż przyjdzie mi płyta. Przyszła, włączyłem ją do wieży i uhuhu. <laughs> No co utwór, to była masakra, po prostu wjeżdża kolejny, kolejne bębny, kolejne sample. I w każdym utworze to niesamowite flow i niesamowita barwa głosu Notoriousa. To naprawdę było coś wspaniałego. I ta historia trwa u mnie do dziś, ponieważ utwory z tej płyty słucham regularnie do dziś. I to bardzo często. A jeden z nich był puszczony nawet na naszym weselu. <laughs> I co dziwne, ludzie nawet do niego tańczyli.
Płyta numer dwa. Jeśli był Notorious, to oczywiście musi być Tupac. I żeby trochę dać takiego odpowiedniego kontrastu do płyty Notoriousa, to polecam właśnie płytę Me Against the World. Tak jak tamta płyta jest nieco szowinistyczna, tak tę możecie spokojnie posłuchać z waszą dziewczyną. Bardzo przyjemne brzmienia, ciekawe historie, no i wspaniały głos Tupaka. Bardzo fajne w tych płytach jest to, że tamta płyta Notoriousa jest czuć w niej taki właśnie Nowy Jork, a w tej czuć takie bardzo Los Angeles. A przynajmniej ja coś takiego czuję, czuję te realia, w których żył wtedy Tupac, czuć właśnie te jego konflikty, właśnie w których się obracał wtedy. To jest jego trzecia lub czwarta płyta, zależy jak liczyć, no trzecia solowa, czwarta, e, jeśli licząc również płytę Thug Life ze składem. No i na tej płycie wyraźnie słychać jakiś taki jego bunt, jakieś takie, takie rozżalenie nawet światem e, wobec tych wszystkich trudności, które wtedy przeżywał. I to jest bardzo fajne, ponieważ poprzednia płyta była taka bardzo agresywna, a na tej chociaż są takie bardziej e, tematycznie mm, ostre, ostre numery, jak na przykład Fuck the World, no to wydawałoby się, że ona będzie jednak bardziej ostra, a jednak nie. Ona jest tutaj nieco bardziej delikatna i taka fajnie wpadająca w ucho. Także coś lekkiego, przyjemnego, ale z niesamowitym klimatem. No i niesamowite historie. Z tą płytą również oczywiście mam ciekawą historię. Pamiętam, kupiłem ją w Londynie kilkanaście lat temu, kiedy u nas w Polsce w ogóle tej płyty nie było. Pamiętam, byłem w takim bardzo dużym sklepie z masą płyt, <laughs> w ogóle masakra wtedy dla mnie. Jarałem się po prostu niewyobrażalnie, że w ogóle znalazłem tę płytę i wreszcie mogę ją mieć. No i bardzo się cieszyłem, kupiłem sobie, wracam do domu. Do domu, w sensie do domu mojego taty, no bo on akurat tam wtedy pracował. No i ucieszony, wreszcie jej posłucham, otwieram pudełko. Puste. To jest akurat inne pudełko od płyty, którą akurat słucham, <laughs> więc, więc tę płytę akurat mam, ale tamto pudełko było puste. No i załamany, kupiłem puste pudełko bez płyty. No masakra. Zapłaciłem za tę płytę jakąś równowartość mniej więcej siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, coś takiego, no ale dla mnie to było naprawdę warto, ponieważ bardzo chciałem tę płytę zdobyć, a w Polsce jej nie było w ogóle. No i już smutny, rozżalony, że no niestety nie będę miał tej płyty, no i rodzice mi mówią, że mam jechać do sklepu i spróbować ją wymienić. No i oczywiście no bez sensu, no co powiem, że nie było płyty w pudełku, na pewno mi nie zwrócą. Jednak ku mojemu zaskoczeniu było zupełnie inaczej. A jeszcze najlepsza moja mama <laughs> bardzo uroczo mówi, no ale przecież tutaj powinny być dwie płyty w tym pudełku. A czemu? No przecież jest napisane dwupak. <laughs> Urocze. Mamo, przepraszam, musiałem to powiedzieć. <laughs> Ale to tak z miłości. A zresztą na tej płycie jest Dear Mama. Zbieg okoliczności? Nie sądzę. No więc pojechałem do sklepu, powiedziałem, że kupiłem płytę i było samo opakowanie i nie było płyty w środku. I pani nawet nie chciała ode mnie paragonu, tylko powiedziała, żebym w tej samej cenie wybrał sobie jakąś inną. Więc dla mnie to był jakiś totalny mindfuck. Mówię, wow, no niesamowite. No więc poszedłem sobie poszukać tej płyty, no i niestety już tej akurat płyty nie było, więc postanowiłem znaleźć inną w podobnej cenie. No i wziąłem Thug Life, która okazała się, że w Polsce jest dostępna za czterdzieści złotych. No cóż, ale mam chociaż płytę Thug Life z Londynu. <laughs> A Me Against the World zdobyłem kilka lat później w Polsce. Tamte dwie płyty były takie, można powiedzieć, typowo dla raperów, to teraz coś dla producentów. J Dilla Donuts. To naprawdę jest niesamowita płyta i czuć na niej wspaniały klimat.
Jest to drugi album J Dilli, który naprawdę miał bardzo ciekawy styl i bardzo wspaniale ciął różne sample. Czuć w jego bitach coś, czego w innych się nie czuje, ten niesamowity klimat. Ciekawe w tej płycie jest to, że jest to drugi album J Dilli, no i niestety ostatni, i został wypuszczony trzy dni przed jego śmiercią. Więc był on w dużej mierze robiony na łóżku szpitalnym, dosłownie można powiedzieć. Jak słucham tej płyty, to tak jakby było czuć, że on tak trochę się spieszył ze zrobieniem jej. I naprawdę bardzo fajnie to brzmi. Czuć jednak te emocje i jakby ten pożegnanie się J Dilli ze światem, coś w tym stylu, tak nie wiem, nie wiem, może to jest tylko takie złudzenie, ale jednak czuję coś takiego, e, gdy słucham tej płyty. I jest to naprawdę takie piękne uczucie. Takie piękne, wiecie, w znaczeniu wzruszające. Jednak nie lubię być za bardzo ckliwy, więc oczywiście muszę to mówić z uśmiechem. <laughs> Ale naprawdę niesamowita płyta i bardzo fajnie pokazuje ten styl e, takiego samplowania bardzo brudnego, bardzo takiego jakiegoś nieprzewidywalnego. I naprawdę to bardzo fajnie brzmi. E, no i warto przesłuchać całą płytę od początku do końca. Jest to chyba ponad trzydzieści utworów i brzmią one naprawdę bardzo dziwnie niektóre, ale przesłuchać naprawdę polecam. Jest to muzyka może nie dla wszystkich, jest to nieco trudniejsza muzyka, ale warto. Jeśli wam się nie spodoba, to polecam przesłuchać piąty raz <laughs> i wtedy powinniście zrozumieć, o co w tej muzyce chodzi. No dobra, kolejna płyta bardziej dla producentów. D J Shadow Endtroducing. No ta płyta to jest naprawdę niesamowita, mega klasyk. D J Shadow również robi bity głównie samplując i robi to naprawdę w niesamowity sposób. Bardzo ciekawe jest to, że w filmie dokumentalnym Scratch opowiadał o tym, że niektórych sampli, niektórego pojedynczego dźwięku szukał przez miesiąc. Więc wyobraźcie sobie, jakie ten człowiek musi mieć samozaparcie. I naprawdę w tej płycie to słychać, że no, są tam dobrane sample po prostu wow. Najbardziej polecam wam utwór z tej płyty Napalm Brain. Połóżcie się w spokoju, zamknijcie oczy, załóżcie słuchawki i słuchajcie. To jest utwór, którego w ten sposób słuchając miałem dosłownie jakby taką fazę na bani. <laughs> Naprawdę on wywołuje jakieś narkotyczne reakcje w mózgu. To jest niesamowite, jak ta muzyka naprawdę wpływa na umysł. I, jest, i, i nazywa się Napalm Brain. To jest niesamowite. Nie wiem, no ja czegoś takiego doświadczyłem słuchając tego utworu i no jest naprawdę niesamowity. Bardzo fajnie słychać, jak tam się wszystko dzieje, tak przestrzennie i tak twórczo e, w tym utworze. No i oczywiście inne utwory również są genialne. Czas na piątą płytę. Byli raperzy, byli producenci, to czas na beatboxera. To nie ta. <laughs> Byli raperzy, byli producenci, to czas na beatboxera. Rahzel Make the Music dwa tysiące. Czy dwa tysiące, jakby ktoś wolał. Pozycja dla beatboxerów powinna być oczywiście bardzo dobrze znana, jeśli jednak ktoś się nie słyszał, polecam nadrobić zaległości. Bardzo fajnie słychać tutaj ten hip-hopowy styl Rahzela. Od czasu do czasu robi jakiś beatbox, czasami robi cały beat z beatboxu, czasami dodaje tylko jakiś pojedynczy dźwięk, no i często rapuje. I płyta ma naprawdę bardzo ciekawy klimat. No i dodatkowo są tutaj takie osoby jak Slick Rick, Kenny Muhammad, więc... No i na tej płycie znajduje się legendarne Four Elements. Więc naprawdę musicie to znać. A moja historia z tą płytą jest taka, że jest to chyba pierwsza płyta, którą kupiłem tak w pełni świadomie. Czyli nie tak, że na półce widziałem jakiś polski hip-hop i, <laughs> i po prostu kupuję po okładce, tylko taka płyta, którą naprawdę bardzo chciałem mieć i zamówiłem ją po prostu przez internet. Więc mając kilkanaście lat, to była taka moja pierwsza prawdziwa płyta, którą kupiłem i którą sam wybrałem. O. A dodatkowo chciałem wam polecić piosenkę jednego z moich widzów. Fran w rytmie Maranata.
Wpadam na Mic, robię raban tu od rana, nie ma bata, że czas. Zmienimy oczekiwania, zapowiadam, że mam atramentu w kałamarzach, a w planach życie wieczne. Frana G-Funk pływa niczym katamaran w rytmie Maranata. Naga prawda popitala, moja karta to as, kier wypada mi z rękawa. Jak głosić Ewangelię mam.
Bardzo spodobał mi się ten numer, ponieważ w takim fajnym klimacie G-funkowym i takim mocno G-funkowym, takim właśnie dokładnie jakim lubię. Fajne, ciekawe rymy są używane, no i również ciekawe jest flow. Bardzo wszystko fajnie razem hula. No i niesamowite dla mnie jest to, że jest to pierwszy chrześcijański G-funk, jaki słyszałem. <laughs> A jest on jednak zrobiony niebanalnie i brzmi naprawdę bardzo fajnie. No i bardzo oryginalny styl nawijania. Fran, mega props do ciebie leci.
Mega props!
<laughs> Chciałbym wprowadzić tak w miarę na stałe tę serię z polecaniem różnych płyt. No i dzisiaj były takie bardziej oczywiste, a w przyszłych odcinkach dawałbym takie bardziej nieco wyszukane perełki, więc dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej serii. I pomyślałem również, że co któryś odcinek wybierałbym utwór jednego z widzów, no i tak na szybko oceniałbym go w odcinku. Jeśli chcesz więc, aby twój utwór pojawił się w następnym odcinku, wyślij mi wiadomości na Facebooku. Fanpage dwadzieścia cztery bity, link w opisie. I koniecznie go zalajkuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. <laughs> Aha, i przesłuchując te albumy, pamiętajcie, aby przesłuchać je całe, czyli włączamy płytę i lecimy do końca. No i oczywiście najlepiej słuchać z winyla, potem z C D, a na końcu gdzieś tam z tych cyfrowych, e, wirtualnych rzeczy. Trzymajcie się ciepło i życzę wam dużo zdrowia.